Aniony dichromianowe są trwałe w środowisku kwasowym, czyli pH mniejsza od siedmiu występuje dichromian. W pH podwyższonym, czyli w środowisku zasadowym, dichromian chętnie przechodzi w chromian sześć, tak? No i mamy takie doświadczenie. Dodajemy mocnej zasady, zasady potasowej do roztworu dichromianu sześć potasu i roztwór zmienia barwę z pomarańczowej na żółtą. Ale oczywiście, jeżeli ja wezmę ten żółty roztwór chromianu sześć, zakwaszę, czyli obniżę moje pH, to ten roztwór z powrotem zmieni się w pomarańczowy. Ja mogę sobie tą równowagę przesuwać stale. Oczywiście będę ten roztwór z czasem rozcieńczał, bo wprowadzam kolejne porcje, czy to kwasu, czy zasady, więc ta barwa będzie coraz mniej intensywna, ale ja rzeczywiście te zmiany będę mógł obserwować na zmianę. Zakwaszając, alkalizując, ta barwa się będzie zmieniać wielokrotnie, aż do po prostu takiego rozcieńczenia, że ja tą barwę stracę z oczu, przestanę ją obserwować.